Wybiła godzina 14. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Revitoków. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony typom widoków. Można powiedzieć, że jest to taki naturalny krok zaraz po opracowaniu szablonów widoków, o których była mowa w odcinku 14. Więc jeżeli do tej pory nie oglądałeś, nie oglądałaś tego odcinka, to zapraszam na moim kanale na YouTube. Odcinek 14 był poświęcony opracowywaniu szablonów widoków. A dzisiaj ten kolejny krok w kierunku standaryzacji, w kierunku poprawy automatyzacji generowania dokumentacji projektowej. No i mam wrażenie, że również w kierunku poprawy porządku, chociażby w rysunkach, w przeglądarce projektów. I przeskakujemy szybciutko do Revita po to, żeby omówić temat, który na dzisiaj został zaplanowany. Jak tworzy się typy widoków i co one nam dają, no i gdzie znajdują się te plusy, można powiedzieć, z wykorzystania typów widoków. Popatrzmy najpierw do przeglądarki projektu. Tutaj wszystkie widoki zostały w odpowiedni sposób pogrupowane, został przypisany schemat organizacyjny przeglądarki projektu. No i widać, że najpierw mamy informację odnośnie dziedziny i później jest podział na rzuty, przekroje, elewacje, widoki 3D i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, jak ten schemat wygląda od strony konfiguracji. Wybrana jest konfiguracja Discipline. Kliknijmy w przycisk Edit i na zakładce Grouping and Sorting, czyli grupowanie, sortowanie, widzimy parametry, które brane są w tym momencie pod uwagę do grupowania wszystkich widoków w przeglądarce projektu. Pierwszy parametr, który brany jest pod uwagę, to dziedzina, czy też branża, do której widok jest przypisany, a następnie parametr Family. Parametr Family, czyli parametr rodzina w odniesieniu do widoków, stanowi to, czy widok jest przekrojem, rzutem, elewacją, widokiem 3D, widokiem kreślarskim i tak dalej, i tak dalej. Czyli to nie jest podział ze względu na to, czy jest to, nie wiem, rzut zwykły architektoniczny, czy to jest rzut Peposz, czy jakiś rzut z układem mebli na kondygnacji, rzut ewakuacji, planu ewakuacyjnego i tak dalej, i tak dalej. Family to jest parametr mówiący, czy to jest rzut, przekrój, elewacja, widok 3D. I teraz widać, że ta konfiguracja przeglądarki powoduje, że mamy tutaj niezły bałagan, można powiedzieć taki bigos, do którego zostały wrzucone wszystkie możliwe widoki. One są posegregowane alfabetycznie, więc jeżeli chcemy cokolwiek znaleźć, no to wiadomo, musimy znać dokładnie nazwę, żeby wiedzieć, gdzie na liście tego widoku szukać. Natomiast nie mamy żadnej informacji odnośnie funkcji, jaką ten widok pełni, czyli właśnie czy to jest rzut architektoniczny, czy plan ewakuacji i tak dalej. I można takie rzeczy oczywiście załatwiać parametrami. Możemy dopisywać, dodawać jakieś przedrostki do nazwy widoków, Ale akurat w tym przypadku fajną opcją jest wykorzystanie właśnie typów widoków. Dodatkowo one też pozwolą nam wykorzystać szablony widoków, które opracowaliśmy na wcześniejszym etapie tworzenia standardu biurowego. Jak takie typy widoków można wygenerować? Pierwsza możliwość jest taka, że robimy to z poziomu dowolnego widoku w przeglądarce projektu. Jeżeli chcemy utworzyć nowy typ rzutu, no to otwieramy rzut. Jeżeli nowy typ przekroju, to otwieramy przekrój. I we właściwościach u góry klikamy Edit Type, czyli edytuj typ. Po prawej stronie jest przycisk Duplicate. No i tutaj decydujemy, czy chcemy bazować na jakimś już istniejącym szablonie, czy po prostu chcemy utworzyć nowy typ widoku z ustawieniami domyślnymi Revita. Natomiast trzeba pamiętać, że idąc tą ścieżką, czyli startując z poziomu widoku i przez okno właściwości, my nadpisujemy właściwości ustawienia tego widoku, na którym w danym momencie jesteśmy. Więc nie jest to do końca takie rozwiązanie najlepsze, najbardziej wydajne, najbardziej bezpieczne, można powiedzieć, bo czasami nie zauważymy nawet, że coś nadpisaliśmy w widoku. Więc lepszą ścieżką zdecydowanie jest pójście przez zakładkę View, czyli zakładkę Widok, a następnie mniej więcej na środku wstążki narzędziowej mamy przycisk Plan Views i wybieramy, jeżeli chcemy utworzyć nowy typ rzutu, to wybieramy pierwszą opcję u góry, czyli Floor Plan. Jeżeli nowy typ widoku odwróconego, czyli widoku sufitu, no to druga opcja, czyli Reflected Ceiling Plan i tak dalej, i tak dalej. My zaczniemy od Floor Plan, czyli nowy typ rzutu. I teraz w tym oknie zwróć uwagę, że mamy na samej górze napisane type, czyli typ. Jeżeli chcesz tworzyć nowy widok, nowy rzut na danym poziomie, no to najpierw powiedz, jakiego typu ma być ten rzut. I tutaj jak sobie rozwiniemy, w tym projekcie zostało zdefiniowanych 6-7 typów widoków, typów rzutów. To jest, od razu powiem, projekt przykładowy, który jest instalowany razem z Revitem, więc możesz po tym spotkaniu sobie do tego projektu wrócić i zobaczyć, jak to zostało tam zrobione. Mamy zdefiniowane 7 typów, natomiast my na bazie tych typów utworzymy sobie kolejny, taki można powiedzieć nasz nowy typ. Czyli klikamy Edit Type, utwórz nowy typ i od razu wybieram opcję Duplicate, czyli powiel, ponieważ ja nie chcę nadpisywać tego istniejącego, tylko chcę utworzyć zupełnie nowy. No i nazwijmy to sobie ten nowy typ plan ewakuacyjny.
Plan ewakuacji. Tak? Wpisujemy nazwę, zatwierdzamy przyciskiem OK. Ten nowy typ pojawił się w polu Type u góry na liście i już będzie na tej liście w projekcie. Nawet jeżeli klikniemy w tym momencie Cancel, to on już pojawił się na tej liście i został zapamiętany. I teraz bardzo ważne dwa pola. Pierwsza rzecz, szablon widoku, który będzie stosowany czy też przypisywany do widoków danego typu w momencie, kiedy będziemy tworzyć nowe widoki. I tutaj jest wybrana opcja None. Klikam w ten przycisk i z okna, gdzie zarządzamy szablonami widoków, wybierzmy sobie, a na przykład taki będzie tutaj pasował, Architectural Life Safety Plan, czyli właśnie plan ewakuacji, można powiedzieć architektoniczny. Wybieram ten szablon ze wszystkimi jego ustawieniami. Jego nazwa pojawia się tutaj na przycisku. Wcześniej było none, teraz mamy nazwę tego szablonu widoku. I bardzo ważny przycisk pod spodem. New views are dependent on template. To znaczy, że nowe widoki będą zależne od tego szablonu, czyli na sztywno we właściwościach widoku będą miały ten szablon przypisany. W związku z tym wszelkie ustawienia graficzne, ustawienia zdefiniowane w oknie Visibility Graphics będą zamrożone, ponieważ będą uzależnione od szablonu. Jeżeli ten checkbox wyczyścimy, wtedy będą pobierane podczas tworzenia nowego widoku tylko właściwości z danego szablonu widoku, ale te właściwości nie będą zamrożone. Więc tutaj zdecyduj, jaki wariant chcesz wybrać. Ja zostawię ten checkbox zaznaczony, zatwierdzam przyciskiem OK. I teraz pojawił się na liście nowych typów widoków plan ewakuacji. No i mogę zdecydować, dla których poziomów te plany ewakuacji w tym momencie mają być wygenerowane. Zaznaczmy sobie kilka z shiftem z tej listy, ponieważ możemy naraz wiele widoków utworzyć, więc podświetlam w sumie 6-7 widoków i zatwierdzam przyciskiem OK. No i teraz oczywiście te nowe widoki są tworzone z zastosowaniem tego szablonu, który wybraliśmy. Zjeżdżam w oknie właściwości na liście na sam dół, ponieważ tam mam parametr View Template i widać, że ten szablon jest tutaj przypisany. No ale mam pewien problem, ponieważ w przeglądarce projektu nie do końca będę widział w odpowiednich miejscach te widoki. Czasami one będą rozrzucone po liście, więc trzeba będzie ich odpowiednio szukać. No nie jest to wydajny sposób pracy w ogóle z dokumentacją. Jak więc wykorzystać tą informację o typie widoku do tego, żeby posegregować, pogrupować odpowiednio widoki w przeglądarce projektu? Prawy klik w przeglądarce na Views na samej górze i wybieramy organizację przeglądarki, czyli Browser Organization. Następnie edytujemy sobie Ten sposób organizacji, czyli discipline, klikamy przycisk Edit po prawej stronie i na zakładce Sorting Grouping wybieramy parametry, które mają być wykorzystane do grupowania właśnie wszystkich widoków. Pierwszy parametr, czyli discipline, dziedzina, zostawiamy, natomiast drugi parametr, zamiast family, wybierzmy family and type, czyli rodzina, to znaczy czy to jest rzut, przekrój, elewacja, a w obrębie rzutów pogrupuj nam to po typie widoku, typie, który przed chwilą utworzyliśmy. Więc wybieramy Family and Type, zatwierdzamy przyciskiem OK, jeszcze raz OK, po to, żeby zatwierdzić tą zmianę do przeglądarki projektu. I zobacz, co się wydarzyło. Mamy teraz dziedzina, a następnie floor plans i w nawiasie jest napisany typ widoku, który przypisany jest do danych widoków. Później mamy ten nasz typ, czyli floor plans, w nawiasie plan ewakuacji i jak klikniemy plusik, te wszystkie widoki, które wygenerowałem za pomocą tego typu widoku z przypisanym odpowiednim szablonem. Więc mamy tą przeglądarkę odpowiednio uporządkowaną. Teraz o wiele łatwiej będzie nam znaleźć różne rzeczy. No i przede wszystkim łatwiej nam zarządzać szablonami, czyli tak idąc po kolei ustawiamy sobie wszystkie parametry ustawienia graficzne, definiujemy je w odpowiedni sposób, zamieniamy je czy zapisujemy w postaci szablonów widoków, a następnie szablony przypisujemy do typów widoków po to, żeby w szybki, ustandaryzowany sposób generować nowe widoki na poszczególnych poziomach. I teraz uwaga, ostatnie pytanie, jakie mi się pojawia, jakie sobie zadałem, to w jaki sposób ja mogę taki typ widoku usunąć w momencie, kiedy nie jest on mi potrzebny, albo chcę się go pozbyć z szablonu projektowego, chcę się go pozbyć z mojego projektu. No i tutaj ja znalazłem tylko jeden sposób. Jeżeli ktoś ma inny, to od razu proszę to umieścić w komentarzu, też nauczę się, ponieważ nie udało mi się znaleźć innej metody. Jedynym sposobem jest wykorzystanie narzędzia Purge Unused, czyli usuń nieużywane. Co to znaczy? To znaczy, że rzeczywiście ten typ widoku nie może być wykorzystany w projekcie, żeby pojawił się na liście po wywołaniu tego narzędzia Purge Unused. Czyli najpierw musimy usunąć wszystkie widoki danego typu i dopiero wtedy puścić analizę w projekcie. I tutaj bardzo szybko zrobię jeszcze jedną rzecz, utworzę sobie kolejny typ widoku. Nazwijmy to do usunięcia Po to, żeby pokazać, jak to narzędzie działa. Tutaj kliknę Cancel, po to, żeby nie tworzyć żadnego widoku z wykorzystaniem danego typu. Natomiast ten typ widoku będzie już w projekcie. I teraz zakładka Manage, Purge Unused i zobaczmy, co w tym oknie i gdzie przede wszystkim to się pojawi. Pojawia się na samej górze w sekcji Views. Tutaj mamy Floor Plan i jest ten typ widoku do usunięcia. Ważne, nie może być utworzony żaden widok tego typu, żeby on pojawił się na liście. I to jest jedyna opcja, którą znalazłem. Jeżeli Ty znasz inną, umieść proszę w komentarzu. No i oczywiście prześlij dalej znajomym, może ktoś z tego dzisiejszego spotkania skorzysta. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia w następnym odcinku Revitoków dokładnie za tydzień w czwartek o 14:00, czyli można powiedzieć jak zwykle o tej samej porze.